Zdecydowanie na plus. Dlaczego? Młodzi gracze dostali szansę grania w, w koszykówkę seniorską. Ona się dużo różni e, młodzieżową koszykówką, co możemy zobaczyć po tych sparingach, które dzisiaj na przykład graliśmy. E, no i chwała za to, że, że w Ostrowie może być seniorska drużyna, oni mogą się rozwijać. No i teraz wszystko jest w ich, w ich rękach. Ciężka praca i zobaczymy, co będzie dalej.
No, można powiedzieć, że gdzieś tam wynik był jak najmniej ważny w tym, w tym, w tym turnieju, chociaż oczywiście w każdym meczu będziemy chcieli grać o zwycięstwo, ale też chciałem sprawdzić, tak jak w meczu z Pleszewem, każdego zawodnika i każdy zawodnik dostał gdzieś tam swoje minuty na parkiecie i nawet gdzieś tam rolowaliśmy, że gdzieś tam dwóch doświadczonych graczy, dwóch młodszych, praktycznie juniorzy z dwa tysiące trzeciego rocznika bardzo dostali dużo, dużo grania, wiadomo, to są zawodnicy szesnastoletni. No i na tle, można powiedzieć, bardzo silnego Pleszewa, można powiedzieć, pokazaliśmy się z dobrej strony, przez pewien okres gdzieś walczyliśmy jak równy z równym, gdzieś tam końcówka nam uciekła. No mecz ze Śląskiem Wrocław już gdzieś tam pokazał, że chłopcy trochę okrzepli, trochę, trochę lepiej zagrali i można też, ale też graliśmy gdzieś tam cały, całym zespołem, bo całe założenie tego zespołu drugoligowego polega na tym, żeby ograć młodych zawodników.
My się dobrze czujemy z Krzysiem, bo, bo też prowadzimy grupy młodzieżowe, podpowiadamy chłopakom, ile możemy. E, wiadomo, jest grupa dwudziestu paru osób, trener też wszystkiego nie widzi na treningach, a wtedy, wtedy my, my staramy się podpowiedzieć, pomóc chłopakom. No i tak jak mówię, wszystko zależy od nich, czy, czy wezmą te wskazówki do siebie, będą ciężko pracować, czy, czy po prostu w pewnym momencie odpadną gdzieś. Nie wynik i tak dalej, ale życzyłbym sobie i chłopakom, żeby z meczu na mecz było coraz mniej błędów, a co za tym idzie, będzie gra lepsza i przysporzymy też wiele radości kibicom, bo, bo dla nich też gramy. No i żeby robili chłopaki krok po kroku, e, rozwijali się krok po kroku do przodu. My się też z tego cieszymy, bo brakuje tych, tych ostrowskich zawodników gdzieś tam powiedzmy na wyższych szczeblach. E, I tu mają szansę się pokazać. Jak widać, kibice, kibice są za tym, chcą oglądać naszych chłopaków i mimo, że, że jest ekstraklasa na najwyższym poziomie i też czapki z głów za nich.
No to mnie cieszy, bo wiadomo, każde zwycięstwo buduje, gdzieś tam chłopcy uwierzą, że jednak to, co ich ciężka praca na treningach gdzieś tam przynosi, przynosi sukcesy. Wiadomo, że zespół Śląska nie był też w pełnym, pełnym składzie, też nie było zawodników z ekstraklasy i, i Kamil Marchewka, bardzo dobry zawodnik, też odpoczywał po meczu z Pleszewem, ale no samo to cieszy to zwycięstwo i buduje morale w zespole.
Sezon jest długi, będzie ciężki, na pewno zdarzą się mecze, że będzie się rozstrzygało mecze w końcówkach i oni muszą wyciągać z tego wnioski i, i tak na tym będzie polegał ten cały projekt, żeby z meczu na mecz, tak jak powiedziałem wcześniej, robić tych błędów coraz mniej. Jest bardzo duże zainteresowanie, kadra zrobiła swoje i teraz czekamy na, na władze Polskiego Związku, żeby one też wykorzystały tą szansę, bo promocja jest niesamowita. Jesteśmy ósmą drużyną na świecie i, i te dzieciaki też to zauważają. Jest coraz więcej telefonów, sygnałów, że, że chcą chłopcy zaczynać i mam nadzieję, że, że tak będzie się to rozwijało.
No w następnym tygodniu jeszcze gdzieś tam planujemy może pojechać do Pleszewa, żeby zagrać jeden mecz i w niedzielę gramy taki sparing z trzecioligowym zespołem Kasprowiczanki Ostrów. I to praktycznie będzie wszystkie przygotowanie nasze do ligi, bo dwudziestego ósmego już zapraszamy serdecznie tu kibiców na mecz z Ogniwo Szczecin, inauguracja drugiej ligi. Na pewno Szczecin bardzo silny, doświadczony zespół i, i myślę, że gdzieś tam w jakimś tym stopniu będziemy, będziemy gotowi. A teraz chcę ten tydzień, następny chcemy doszlifować te elementy, które gdzieś tam wprowadziliśmy na szybko, no bo wiadomo, że gdzieś tam tych treningów cały czas jest za mało, trenujemy gdzieś tam tylko trzy cztery razy w tygodniu, to są chłopcy, którzy się uczą w szkole, więc nie ma możliwości, żeby ranne były treningi, więc chcemy to doszlifować, żeby na ligę gdzieś tam fajnie już to wyglądało.
I koniec spotkania, wielkie brawa, mamy zwycięstwo na zakończenie tego turnieju. Pokonujemy drużynę W K S Śląsk Wrocław osiemdziesiąt siedem do osiemdziesięciu dwóch.